Kontakt z naturą i to jest najlepszy środek przeciwdepresyjny. Nasze babcie nie chodziły na terapię mindfulness, ale pieliły ogródek, zbierały zioła, rozmawiały z roślinami. Dzisiaj wiemy, że to działa jak terapia. Kontakt z naturą obniża poziom stresu, poprawia nastrój, pomaga uregulować emocje. I taki mały tip, bo nawet jeśli mieszkasz w bloku, możesz wyjść na spacer do pobliskiego parku, dotknij drzewa, połóż się na trawie. To nie magia, to biologia. Nasze babcie nie miały dostępu do internetu, do dietetyków, do suplementów, do coachów od dobrostanu. Ale miały coś innego, intuicję, prostotę i głębokie połączenie z naturą. I może czasem warto się cofnąć, żeby pójść naprzód. Zamiast szukać cudownych rozwiązań, wróć do tego, co już znasz. Tylko zapomniałaś o tym, że to działa.